Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, w chwili wybuchu wojny, na terenie Gdańska doszło do masowych aresztowań Polaków. Wśród aresztowanych przedstawicieli przede wszystkim polskiej inteligencji znalazła się duża grupa działaczy harcerstwa polskiego z Wolnego Miasta Gdańska. Harcerstwo polskie w Wolnym Mieście Gdańsku, jak i zresztą na terenie całej Polski, przede wszystkim wychowywało młodych ludzi w patriotyzmie, wszczepiało im zasady moralne, etyczne. W Gdańsku dbało o wychowanie żeglarskie, lotnicze i w tą pracę w harcerstwie polskim zaangażowani był, zaangażowanych było wielu przedstawicieli, działaczy tak zwanej Polonii Gdańskiej. To byli lekarze, to byli pracownicy polskich urzędów państwowych, to byli nauczyciele z macierzy szkolnej, to byli studenci Politechniki Gdańskiej i ich działalność była bardzo dobrze znana Niemcom Wolnego Miasta Gdańska, także też od samego początku stali się oni, tak jak i inni przedstawiciele Polaków, stali się takimi największymi wrogami, których należało aresztować. Wśród również wielu rozstrzelanych, między innymi w Lasach Piaśnickich, w Lasach Szpęgawskich, było harcerzy pomorskich właśnie z Kociewia, z terenu Kaszub. Z kolei ci, którzy zostali osadzeni w obozie Stutthof, aresztowani w Gdańsku, w Gdyni czy potem w innych miastach Pomorza Gdańskiego, byli tutaj też pierwszymi ofiarami tego obozu. Wśród osadzonych w obozie Stutthof działaczy harcerskich to przede wszystkim był harcmistrz chorągwi gdańskiej Alf Liczmański, zamordowany dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w drodze do podobozu Stutthofu do Grensdorf lub już tam na miejscu. Wśród ofiar jest Franciszek Kręcki i doktor Bernard Filarski, twórcy polskiego harcerstwa w Gdańsku, podobnie jak, jak doktor Stefan Mirau, Stefan, doktor Stefan Kopczyński, czy Inni tutaj twórcy, jak Antoni Depczyński, który przybył, został osadzony z Chełmży, przywieziony w transporcie z Fortu siódmego, również z, z więzienia w Forcie siódmym w Toruniu przybył tu kapelan harcerzy polskich pomorskich, ksiądz Stefan Frelichowski. Te osoby między innymi zostały potem wysłane w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w kwietniu w transportach do obozu koncentracyjnego Sachsenhausen. Następnie ksiądz Stefan Frelichowski trafił do obozu koncentracyjnego Dachau, gdzie zmarł w wyniku tyfusu na krótko przed wyzwoleniem tego obozu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku papież Jan Paweł drugi ogłosił księdza Frelichowskiego błogosławionym i patronem polskich harcerzy. Wśród rozstrzelanych w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w obozie Stutthof jest Franciszek Kręcki. Rozstrzelany w styczniu został doktor Bernard Filarski. Także wielu, wielu z nich zginęło na terenie obozu. Kolejny etap osadzania polskich harcerzy w obozie Stutthof to koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Wówczas nastąpiła likwidacja struktur polskich organizacji konspiracyjnych działających na terenie Pomorza. Wśród nich byli działacze Szarych Szeregów, organizacji harcerskiej, która powstała już w tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Przede wszystkim głównym celem członków Szarych Szeregów była walka z okupantem. Oczywiście w trakcie trwania okupacji nie była to walka zbrojna, ale czyniono między innymi w, w Gdyni działacze harcerscy pracowa-, współpracowali z Polską, polskimi organizacjami przy przerzutach ludzi do Szwecji, roznosili ulotki wśród Niemców, które miały pokazać, że na terenie trzeciej Rzeszy działają siły antyhitlerowskie, szerzyli propagandę antyniemiecką. I pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w wyniku również inwigilacji tych ośrodków członkowie Szarych Szeregów zostali aresztowani i pierwsze grupy działaczy trafiły do obozu Stutthof w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, następnie również na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Wśród nich był między innymi aresztowany Maciej Gwiazda. Maciej Gwiazda, komendant hufca Szarych Szeregów w Gdyni. Wcześniej trafiła tu do obozu jego matka wraz z młodszym bratem Wojciechem, którzy zostali aresztowani w, w zamian za Wojciecha Gwiazdę. Zgłosił się sam do gestapo, gdyż myślał, że w ten sposób uchroni swoją rodzinę, ale niestety nie udało się. W obozie koncentracyjnym Stutthof zginęli też główni przywódcy na terenie Pomorza Szarych Szeregów, jak Lucjan Cylkowski, który wcześniej był już w obozie od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Następnie został zwolniony z obozu pod pretekstem współpracy z gestapo. Jednak w wyniku ukrywania się i oczywiście odmowy tej współpracy został ponownie aresztowany i osadzony w obozie Stutthof. Lucjan Cylkowski został powieszony w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na terenie obozu. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w obozie został osadzony główny komendant Szarych Szeregów z, z okręgu pomorskiego Benedykt Porożyński. Tu również trafił jego brat Czesław Porożyński, którzy tworzyli Związek Harcerstwa Polskiego Szare Szeregi na terenie Pomorza. Benedykt Porożyński, który podczas ewakuacji lądowej opiekował się chorym na tyfus bratem, który zmarł w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, również sam zaraził się tyfusem i również zmarł już po wyzwoleniu grup kolumn ewakua-, ewakuowanych więźniów. Jak widać, wszystkie osoby, które w jakikolwiek sposób były związane z walką o niepodległość Polski, z walką o utrzymanie tej polskości na tych ziemiach, były ofiarami, były osobami szczególnie tutaj znienawidzonymi przez okupanta niemieckiego. Część działaczy Związku Harcerstwa Polskiego Szarych Szeregów przeżyła obóz. Po wojnie popowracali do swoich miast i tam włączyli się w odbudowę kraju.
Tworząc nowe zastępy Związku Harcerstwa Polskiego, wychowując młodzież w duchu patriotyzmu, tak jak uczono ich przed wojną.